Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny i witam was w kolejnym openingu na moim kanale. W dzisiejszym otwieramy paczkę za sto tysięcy coinsów. Te paczki naprawdę czasami bardzo opłaca się kupować, a innym razem po prostu jest to najgłupszy sposób na wydanie swoich coinsów, które na przykład ciężko się zbierało, czy też kupiło, w zależności od tego, co robicie. No to co? Bez zbędnego przedłużania otwieramy paczkę jedną, jedyną, no chyba że trafię w niej coś naprawdę mega dobrego, wtedy e, skuszę się na kolejną, a tym czasem otwieramy paczkę za sto tysięcy coinsów, licząc na to, że będzie w niej naprawdę dobry zawodnik, ale jeszcze lepiej, gdyby tam był jakiś inform. No to co? Paczka przed nami, mamy... Hu, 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 naprawdę dobra paczka. Andres Iniesta, Khedira, Martinez, no dobry overall, ale, ale ich cena naprawdę jakoś wysoka pewnie nie jest. Eriksen, Weidenfeller, Mavuba, Bernard i lecimy dalej. Emenike. Z tych lepszych zawodników jest również Xherdan Shaqiri, który prawdopodobnie zmieni barwy klubowe, czy będzie to Liga Włoska, czy też Liverpool. Dowiemy się pewnie na dniach, albo już to się stało, a ja po prostu nie doczytałem jeszcze najnowszych informacji odnośnie transferów. Ferdinand to no, nic nie warta karta, chyba Quixel. João Pereira, mamy również Oxlade'a Chamberlaina z Arsenalu Londyn. Lecimy dalej. Diouf, również bardzo dobry zawodnik, polecam wam go i niedrogi. Musa, no i Wanyama, Lord i Benzema, no naprawdę mega, mega dobra paczka. Także jestem już z niej bardzo zadowolony. Lepiej chyba być nie mogło. Czy otworzyć kolejną? Hmm, hmm, hmm. Zastanowię się i jeżeli do tego dojdzie, to dowiecie się o tym już za moment. Okej, pierwsza paczka nie była wcale taka zła, dlatego postanowiłem otworzyć drugą. E, ewentualne e, nietrafienie nikogo dobrego spowodowane będzie tym, że być może w przyszłości na moim kanale nie będzie fajnych nowych serii z tego powodu, że braknie mi końców, aby taką serię stworzyć, no ale wiadomo, że paczki to jest hazard, że tutaj naprawdę jeżeli ktoś no, do tej pory nikogo dobrego nie trafiał, a chciał, no to tym bardziej stara się coś trafić, choćby w takiej paczce. Ale dużo osób z was mówiło, że bardziej opłaca się kupować te za siedem i pół tysiąca, dlatego to będzie definitywnie ostatnia paczka. No chyba że tu będzie Messi albo Ronaldo, no to boom, cyky fyszy. Wtedy będę otwierał chyba do zera.
No ale dobra, otwieramy paczkę numer dwa, liczymy ponownie na jeszcze lepszego zawodnika niż w paczce pierwszej. Dobry inform, to tyle, ile bym chciał, albo oczywiście Messi, Ronaldo, nigdy nim nie grałem, paczka otwarta w niej. Aha, aha. No właśnie, dlatego właśnie tych paczek nie powinno się otwierać, bo są słabe. Petr Czech najlepszą kartą, a tak poza tym no, tylko i wyłącznie jakiś dobry duplikat nas ratuje. A ja wiem, że takiego nie będzie. No i tak też się dzieje. Bert-, Bendtner Lord, który musi być w każdej paczce, pokazać, że jest po prostu warty tych stu tysięcy, które wydało się na paczkę. To tyle, jeśli chodzi o ten pack opening. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z otwierania paczek, zostawcie łapkę w górę, odwiedźcie mój profil na Facebooku, subskrybujcie mój kanał, no i do usłyszenia. Cześć!